Cześć, z tej strony Iwona z kanału Jak Zmienić Swoje Życie i wiem, że wiele z Was naprawdę bardzo czekała na ten film. Zaczynamy. Pokażę Wam możliwości, jak można zarobić w domu, nie rezygnując początkowo z etatu. Byłoby to szaleństwem oczywiście na samym początku, póki jeszcze nasz biznes e, dopiero raczkuje. I co jest ważne, można zarabiać z domu, również zajmując się maluszkami. Chcę Wam pokazać, że każda z nas ma prawo do finansowej niezależności. Nie musimy liczyć na nikogo, nie musimy polegać na cudzych pieniądzach. Możemy zadbać o siebie, możemy stworzyć stabilność finansową, która pozwoli nam czuć się pewnie, niezależnie od tego, co się dzieje wokół. Gotowe na tę zmianę? To zaczynamy. Będziecie miały dostęp do darmowych kursów, gdzie wybierzecie kilka albo jedną metodę zarabiania w domu, którą za chwilę przedstawię i tam krok po kroku nauczycie się, jak wszystko od początku zacząć. Są to kursy darmowe, co podkreślę, dla początkujących. Dlaczego bardzo je polecam? Dlatego, że ja sama od nich zaczynałam. Po pierwsze, afiliacja dla początkujących. To jest idealny sposób dla osób, które chcą promować czyjeś produkty i usługi. Jeśli masz jakieś uprzedzenia do afiliacji, to bardzo Cię proszę, zajrzyj do tego kursu darmowego. Nic Cię to nie kosztuje, natomiast dowiesz się na pewno wielu rzeczy, o których wcześniej nie słyszałaś. Sposób numer dwa, Bitcoin i kryptowaluty dla początkujących. Jeśli chcesz w coś inwestować, co może dać Ci pasywny dochód, to jest to akurat kurs dla Ciebie i jest to naprawdę kurs dla początkujących i Bitcoin nie jest tylko przeznaczony dla mężczyzn, więc warto, żebyś sobie zajrzała i obejrzała, jak to wszystko zacząć. Może okazać się, że zdecydujesz się właśnie na ten sposób. Sposób numer trzy. tysiąc złotych na Amazon K D P. Jest to możliwe, publikowanie prostych produktów na Amazonie, gdzie sprzedajesz to na cały świat, gdzie tworzysz swój dochód pasywny. Jest to możliwe. Ja swój pierwszy produkt no, miałam w jeden dzień opublikowany. Jest to naprawdę, bana- naprawdę banalnie proste. Zachęcam do tych kursów. I jeszcze na koniec polecam kurs Poranne Nawyki. Jest to również kurs darmowy. On pomoże Ci zaplanować Twoje poranki, aby Twój dzień był bardziej produktywny i z inną energią, żebyś podchodziła do różnych czynności. Naprawdę, kochane, każda z Was może zacząć i nie o to chodzi, aby rzucać od razu etat. O to chodzi, żeby szukać alternatywnych sposobów na dodatkowe źródło dochodu. To, co wydaje się niemożliwe, tak naprawdę jest możliwe, wystarczy tylko zmienić punkt widzenia. Zapraszam Cię do darmowych kursów, póki jeszcze są. Nie są to moje kursy, ale są to kursy Tomka od kelnera do milionera. Ja je polecam ze względu na to, że ja od nich zaczynałam. Więc zapraszam serdecznie. Link znajduje się pod filmem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.